Witam. Dzisiaj gotujemy boczek chiński. Tutaj przekroiłam ten boczek, tak ładniutki boczek. Pokroimy na taki mały kawałek. Najpierw trzeba ten boczek gotować. Dobra. Dodajemy teraz imbir i por. I dodajemy to jest alkohol przyprawy specjalny do gotowania. Chiński taki alkohol. A jeżeli nie macie to, też może być to takie troszeczkę piwo, żeby zabić tego zapach tego mięsa. Nie smakuje, więc inny smak. I teraz trzeba gotować. Jak gotuję to mięso, po około tak 3 minut trzeba gotować. Teraz mięso już gotowe. Nalewamy woda i teraz idziemy smażyć. Nalejemy olej trochę, niedużo. Do tego olej dodajemy łyżki cukier. Jeden łyżki cukier najpierw. Tak smażyć, aż ten cukier żółty tak będzie. Trochę żółty. Teraz już zaczyna robić tak żółty i wtedy teraz dodajemy boczek.
Tak około 3 minuty trzeba smażyć. Dodajemy por i imbir. I tego przyprawy.
Co to za przyprawa?
Nie pamiętam, jak się nazywa. Jak rzadko używam ten słowo, to nie pamiętam. I teraz dodajemy sos sojowy jasny. Tak dwie łyżki około. I sos sojowy ciemny. I tak przyprawy 5 smaków. Dwie małe łyżeczki i jedną łyżeczki wegeta. Oczywiście też dodajemy tego alkohol przyprawy. Też jak nie macie, też możecie dodać piwo trochę. I teraz dodajemy woda. Ten woda dodajemy tak no tak, o, tak jak boczek ten.
Wyżej, no tak około, to jest miska, mała miska, jedna miska, półtora miska, tak. Teraz trzeba gotować około 30 minut trzeba gotować. Teraz 30 minut już minęło i teraz dodajemy łyżki cukier.
Sól.
Sól, przepraszam. Sól. Mieszać. Mieszać. I jeszcze 10 minut trzeba gotować. <clears throat> Bo jeżeli macie ten taki ogień, jest taki mocny, ostry, to wtedy ten woda, jak dodaję woda do tego boczek, to trochę powyżej tego boczek. Bo ja mam taki patelnia trochę słabo. Ja mam maksymalnie do 9. Jak gotuję, jak boczek już gotuję, wtedy ja to ustawiłam na 6. Ostatnie te 10 minut trochę tak wyżej tego temperatury, bo musi być zabić tego sos. Co dodajeliśmy, dodawałam tego woda, musi być najlepiej, musi być wszystko tak, żeby no, gotować, żeby ten na końcu tego woda już nie ma, nie będzie tego sos. Wtedy tak smaczniejszy. I teraz już minęło 10 minut. Boczek już gotowy. Ten sos już wszyscy wyparzywała. Teraz idziemy do talerz. No właśnie to jest taki boczek chiński, po chińsku. Tak, po chińsku to jest hong shao rou. Dziękuję. Smacznego.
Dziękuję.